Jak wydrukować cennik na podstawie wybranych parametrów w Subiekcie GT? W celu wydrukowania cennika na podstawie wybranych parametrów przejdź do modułu zestawienia. Na liście zestawień odnajdź cennik tabelaryczny. Przy pomocy filtrów dostępnych nad zestawieniem ustal, jakie pozycje asortymentowe oraz ich ceny mają zostać wyświetlone i wydrukowane. Po sparametryzowaniu filtrów kliknij Wylicz. Zestawienie wyświetli listę pozycji asortymentowych zgodnych z ustalonymi parametrami. Dodatkowo dodane zostaną kolumny wybranych cen. W celu dostosowania listy kolumn oraz ich kolejności na wydruku kliknij na liście zestawienia prawym przyciskiem myszy, Operacje na liście, Lista kolumn. Odznaczenie checkboxu przy kolumnie wykluczy ją zarówno z widoku zestawienia, jak i ewentualnego wydruku. Kolejność prezentowanych kolumn możesz ustalić przy pomocy strzałek góra-dół. Wprowadzone zmiany zatwierdź przyciskiem OK. Zmiana kolejności i widoczności kolumn spowoduje usunięcie dotychczasowych parametrów wydruku listy poprzez zastąpienie ich nowymi ustawieniami. Kliknij tak, aby kontynuować. Ewentualne szerokości kolumn na wydruku możesz dostosować, ustawiając ich szerokości w samym zestawieniu. Na koniec kliknij Drukuj. Aby ewentualna zmiana szerokości kolumn w zestawieniu miała swoje odzwierciedlenie na wydruku, koniecznie kliknij Przywróć ustawienia z listy.